Kluczem jest to, jak słuchamy. Tak mi się wydaje.
Ale zobacz, to...
Ale wiesz, dam ci przykład, bo to jest, myślę, ważne.
Mhm.
Któregoś razu głosiłem wtedy rekolekcję w Gdańsku. I po mszy świętej przychodzi do mnie jakiś pan i mówi: księże, ja bardzo dziękuję, że ksiądz to powiedział. Ja mówię, proszę pana, ale ja tego nie mówiłem, ale ja to słyszałem. A to jest zupełnie inna historia, bo Pan Bóg mógł panu powiedzieć coś, jakby pomimo tego, co ja mówię, powiedzieć tak, żeby Pan usłyszał to, co jest ważne. Dlatego w, w przepowiadaniu jakkolwiek jest niezwykle ważne, żeby ksiądz starał się przygotować, żeby starał się dobrze wygłosić to słowo, żeby wykorzystać te techniki przemowy, które, retoryki, których jesteśmy uczeni, tak żeby ułatwić słuchaczom odbiór. To ważniejsze jest słuchanie z nastawieniem: Panie Jezu, chcesz mi coś powiedzieć, to ja słucham. Bo to pozwala Panu Bogu, żeby nawet jak jest jakieś zaniedbanie, czy coś nie wyszło temu kaznodziei, to żeby Pan Bóg dotarł do ludzkiego serca.